Lost Ghoul.
Nie mogę powiedzieć, że kocham, bo piszę to kurwa szesnasty rok z rzędu. Nieraz chciałem zastopować, bo przecież to już nie ma sensu. Przez tyle lat grałem na uczuciach, emocje dały początek historii. Dziś kończę szesnaście i kolejny, kolejny, kolejny rok mija już. szesnaście mam, ciągle w głowie nowe plany. Jak zmienić coś, żeby przygotować się na kolejny rok. Przede mną dużo pracy, ale to przecież lubię. Nie martwię się już ludźmi, co zabrali cenne chwile. Chcę podziękować mamie i tacie, bo przez nich tu żyję. Że robię to, co robię, po prostu kocham chwilę i wszystko, co czuję, wylewam w muzykę. Mało ludzi to zrozumie, szczególnie w podobnym wieku chcą bawić się życiem. Kto wie, może starości przez ten tryb nie dożyję. Jestem za młody, by chlać czy palić, wydawać w kurwę pieniędzy. Szesnasty rok z rzędu pokazać, że jestem kimś więcej niż tylko przeciętnym człowiekiem. Może będę raperem, tego nie wiem. Duża aspiracja na niebycie zerem. Pytają, czy mam bliższą relację. Na razie podziękuję, bo nie chcę psuć sobie psychiki. Choć nieraz bym tego doświadczył. Nie mogę powiedzieć, że kocham, bo piszę to kurwa szesnasty rok z rzędu. Nieraz chciałem zastopować, bo przecież to już nie ma sensu. Przez tyle lat grałem na uczuciach, emocje dały początek historii. Dziś kończę szesnaście i kolejny, kolejny, kolejny rok mija już. szesnaście mam, ciągle w głowie nowe plany. Jak zmienić coś, żeby przygotować się na kolejny rok. Przede mną dużo pracy, ale to przecież lubię. Nie martwię się już ludźmi, co zabrali cenne chwile. Chcę podziękować mamie i tacie, bo przez nich tu żyję. szesnaście mam. Tak w skrócie, to dzięki za ten rok. Miałem dużo planów, ale większość z nich nie wyszła. Trudno, trzeba biec dalej. Dziś jest piękny dzień, dwudziestego pierwszego grudnia. Moje urodziny. Mam nadzieję, że spędzę ten dzień zajebiście. Tego również wam życzę. Do zobaczenia w nowym roku.